W niedzielę 2 lipca w drodze powrotnej z Wambierzyc zatrzymaliśmy się w Ścinawce Górnej, żeby zobaczyć Zamek Sarny. Budowa tej rezydencji została ukończona w 1590 roku. Zamek powstał z inicjatywy ówczesnego starosty kłodzkiego i radcy cesarskiego. Był jedną z największych wielkopańskich rezydencji w hrabstwie kłodzkim. Miejscem niezwykle wyjątkowym na terenie zamku jest kaplica świętego Jana Nepomucena. Powstała ona w obrębie zamku w latach 20. XVIII wieku, jednocześnie z kościołem parafialnym w Wambierzycach. Biorąc pod uwagę formę i wielkość, kaplica w Sarnach jest właściwie kościołem, otwarta dla osób spoza hrabskiego domostwa i stanowiąca dominantę w architekturze zamku. Wnętrze kaplicy stanowi graficzną opowieść o życiu, męczeńskiej śmierci i chwale ołtarzy świętego Jana Nepomucena. W oknach sarnańskiej kaplicy zamyka się historia życia świętego Jana. W centralnym punkcie obrazie unoszonym przez nagie anioły widać martwego świętego. Obraz, a więc dusza, jest unoszony do nieba. W mensie ołtarzowej znajdowały się prawdopodobnie relikwie świętego.
Od 2013 roku zamek w Ścinawce Górnej jest w rękach prywatnych i już 10. rok trwa jego odbudowa. Serdecznie zapraszamy, jeżeli będziecie w okolicach, to warto tam się zatrzymać, warto zobaczyć to miejsce. Na terenie zamku znajduje się również kawiarnia, gdzie można napić się pysznej kawy i zjeść dobre ciastko.